Dzień dobry kochani, witają Was Bezpartyjni dla Łasku. Chcieliśmy Wam przedstawić kilka naszych pomysłów, naszych projektów, ale więcej o tym powie Przemek.
E, witajcie kochani, no, mamy nowy projekt, e, spacerując tak z Madzią tutaj po Łasku, po Łaskim Rynku, ale nie tylko jeżdżąc po okolicy, e, w dyskusji e, doszliśmy do wniosku, że warto by było przedstawić te nasze firmy tutaj lokalne, i te małe, i te duże. E, chcieliśmy Wam je tutaj zaprezentować i będziemy tworzyli takie kilka filmów, w których będziemy przedstawiali nasze lokalne firmy. Kochani, zachęcam Was do tego, żebyście się do nas zgłaszali. Będziemy takie filmy montować i będziemy chcieli pokazać nasze lokalne działalności, a naprawdę jest ich bardzo dużo. Sami jesteśmy zaskoczeni bardzo pozytywnie, jak wielki asortyment mamy w Łasku, jak wiele ofert. Sami nie wiedzieliśmy, prawda, że są takie oferty, że, że takie rzeczy tutaj się u nas lokalnie znajdują, a czasami czegoś szukamy, a nie możemy tego znaleźć i te filmy mają na celu to, żeby zapromować nasze lokalne produkty, nasze lokalne firmy, ponieważ funkcjonują u nas, płacą podatki i dlaczego nie, tak? Kochani, dowiedzmy się więcej o Łasku, dowiedzmy się więcej o łaskich przedsiębiorcach i korzystajmy z ich usług, bo naprawdę warto. Także kochani, zgłaszajcie się do nas, dawajcie znać, a my będziemy z Madzią to realizować, będziemy działać.
No, będziemy działać.
Także miłego dzionka, pozdrawiamy Was Bezpartyjni dla Łasku, działamy dalej.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Waldemar Grzesiak, jestem właścicielem dwóch salonów fryzjerskich. Przy jednym z nich stoimy. Ten oto salon stworzył mój świętej pamięci tata. Firma pod nazwiskiem Grzesiak istnieje od sześćdziesiątego siódmego roku. Mój tato założył tą firmę i kontynuujemy dzisiaj z owocnym tutaj skutkiem. Ja zacząłem swoją przygodę z fryzjerstwem od dziewięćdziesiątego roku. Od dziewięćdziesiątego siódmego roku prowadzę swój salon na ulicy Batorego, na osiedlu Batorego. A tutaj w tym oto salonie, tak jak sama reklama mówi u góry, był prowadzona, była prowadzona działalność przez mojego ojca, przeze mnie, a teraz kontynuujemy tutaj wraz z, z moim synem Adrianem dalszą tutaj historię prowadzimy. Firma to nie tylko ja, syn czy mój ojciec, to także moi pracownicy, których bardzo szanuję i, i, i wspieram, którzy prowadzą tą działalność praktycznie przez cały tydzień. To także wy, kochani mieszkańcy naszego wspaniałego miasta Łask, nasi klienci. Także serdecznie zapraszam do odwiedzenia. Służę pomocą, służę opowiadaniem o historii łaskowskiego fryzjerstwa, łaskowskiego rzemiosła, bo też jestem przedstawicielem cechu rzemiosł w Łasku.
Świat jeansu, zapraszamy, plac jedenastego listopada trzydzieści siedem.
Jeżeli potrzebujecie spodnie damskie, męskie, duży wybór. Świadczymy również usługę, jakby trzeba było skrócić, zwęzić, wszyć ekspres na przykład do kurtki lub do spodni. Także zapraszam serdecznie. Świat Jeansu, plac jedenastego listopada trzydzieści siedem.
Kochani, słuchajcie, także zobaczcie, możecie skorzystać z usług również krawieckich, tak, panie Tomaszu, u was, czego nie wiedzieliśmy, dlatego po to są te filmy, żebyście się dowiedzieli, czym zajmują się nasze lokalne firmy, bo tego nie wiemy. Ja jako mieszkaniec nie wiedziałem, że mogę u pana sobie poszerzyć, zwęzić spodnie, tak, czyli takie usługi krawieckie.
Poszerzeniem będzie kłopot, ale zwęzić, skrócić jak najbardziej. Jestem krawcem z zawodu, prowadzę swoją działalność już ponad dwadzieścia pięć lat. Miałem kiedyś swoją produkcję, no teraz niestety rynek jest taki, a nie inny i byłem zmuszony po prostu zająć się importem, ale wszystkie usługi krawieckie świadczymy, gdyby trzeba było coś przerobić, także serdecznie zapraszam.
A widzę, że asortyment jest bardzo szeroki u pana i tutaj widzę i spodnie szuruksowe, i jeansowe, e, także bardzo duży wybór, kochani, e, zapraszamy, plac jedenastego listopada. Naprawdę, ja tutaj się zaopatrzam w tym sklepie i właśnie jestem w jeansach z tej firmy, także kochani, polecam, e, dobre produkty. No i co, do zobaczenia, dziękujemy, że jesteście tutaj z nami w Łasku.
Zapraszam serdecznie.
Jesteśmy w sklepie Ewela, tak? Dobrze?
Ewela, tak.
Tak, e, jesteśmy tutaj z właścicielką, może powie nam pani dwa słowa, czym się zajmujecie, e, jak wygląda wasza działalność.
Moja działalność, dzień dobry, to sklep odzieżowy. Jest to odzież damska, odzież męska, koszule, spodnie, dość dużo jeansów. Zajmuję się już tym dość długo, od półtora roku jestem w tym miejscu, przedtem byłam w poprzednich, także zapraszam serdecznie na zakupy.
Mhm. No kochani, słuchajcie, również korzystam z usług, ja przynajmniej korzystam z usług tego sklepu i naprawdę polecam bardzo fajne męskie koszule. No tutaj u pani się zaopatrywałem, wcześniej też była pani w innym miejscu i też tam się pojawialiśmy, także kochani, gorąco polecam.
Bardzo fajne.
Naprawdę przemiła obsługa i bardzo dobry asortyment, rzadko spotykany, bo można u pani znaleźć takie koszule bardzo nietypowe, gdzie w innych sklepach ich nie ma.
Dziękuję bardzo. Tak.
Nie wiem, gdzie pani je wyszukuje, ale bardzo fajne są.
Dziękuję. Jest to naprawdę dobry produkt turecki, nic się z tym nie dzieje, ale jest bardzo dużo i swetry, t-shirty, także sklep mieści się plac jedenastego listopada trzydzieści sześć.
Tak. Mhm.
Zapraszam.
Zapraszamy. Kochani, jesteśmy w Kolumnie Medice, w Centrum Sportu, Rekreacji, Rehabilitacji. Z nami dzisiaj pani Renata, może tutaj bardziej przybliży wam charakterystykę i działalność tej placówki, tego miejsca. Dla mnie bardzo wyjątkowe, nie wiem, czy wszyscy o tym wiecie i warto, żebyście się dowiedzieli tego, co ma nam do przedstawienia pani Renata i ciekawe rzeczy o tym miejscu. Myślę, że warto je odwiedzać, warto tutaj odpoczywać, warto korzystać ze wszystkich tych wartości, które są w tym miejscu. Mamy je w Łasku, szanowni państwo, w dzielnicy Kolumna. Więcej powiem wam na ten temat pani Renata.
Dziękuję. Faktycznie jesteśmy wyjątkowym miejscem na mapie nie tylko Łasku, ale myślę, że Polski, w samym centrum. To, co nas wyróżnia, to rehabilitacja na najwyższym poziomie, także serdecznie zapraszamy do nas na rehabilitację przed operacjami, po operacjach, jak nas boli w plecach, jak jesteśmy sportowcem. Myślę, że to jest takie miejsce, w którym można się po prostu postawić na nogi. Świetna restauracja Szyszka z szefem kuchni, który przyjechał do nas z południa, z gór i łączy klimaty górskie, ale tak staramy się, żeby kuchnia była nowoczesna, połączenie, połączenie nowoczesności z tradycją. Także goście sobie bardzo cenią naszą kuchnię. No i wszystkich zapraszam również do spa, na basen. Mamy pięć gabinetów kosmetycznych. Wszystkim się kojarzy, że Columna Medica trzeba być gościem hotelowym. Oczywiście również serdecznie zapraszam, ale wystarczy przyjść, skorzystać z restauracji, można skorzystać ze spa czy z restauracji. Nie będąc gościem hotelowym, jesteśmy otwarci dla Państwa, organizujemy bardzo wiele wydarzeń, które są właśnie dedykowane tutaj dla mieszkańców Łasku, Łodzi i okolicy. Przez okolice traktuję również Warszawę, bo dużo gości do nas z Warszawy przyjeżdża. W tym roku planujemy, w tym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym w maju planu, planujemy koncert Pawła Domagały, a całe lato, tak jak w ubiegłym roku, polówka, czyli co sobota coś ciekawego. Serdecznie zapraszam.
Słuchajcie, kolejna firma, kolejna działalność, która otwiera się w Łasku, którą chcielibyśmy promować, chcielibyśmy Wam pokazać. Kochani, a tutaj no, myślę, że taka pyszna działalność i smaczna działalność, a i słodka działalność, a coś więcej na ten temat powie Wam Mateusz.
Słodko. Witajcie. Otwieramy już niebawem, a w zasadzie w przyszłym tygodniu od wtorku będziecie mogli spróbować pączki z pączkowni Smak przed lat. Czym się charakteryzujemy? Tym, że są to świeże pączki ze świeżego ciasta, jest, są to ciepłe pączki na bieżąco wyrabiane, także możecie skosztować moim zdaniem niepowtarzalnego smaku. Bardzo duży wybór smaku, bardzo duży wybór nadzienia, także myślę, że każdy naprawdę znajdzie coś dla siebie. No i Łask, zapraszamy. Tłusty czwartek jest nasz.
Mateusz, Mateusz, a powiedz nam, gdzie można Was znaleźć?
Jesteśmy pod Kauflandem, Warszawska czterdzieści dziewięć, bezpośrednio przy wejściu, także każdy, kto idzie na zakupy, może z powrotem sobie do kawki w domu już na spokojnie właśnie zabrać pączka ze sobą, a podzielić się opinią również na naszym fanpage'u, będziemy bardzo za to wdzięczni. Jestem pewien, że wszystkim to posmakuje.
Ja już nie mogę się doczekać, kubki smakowe <laughs> pracują. Kochani, także co, do zobaczenia w Pączkarni. Cieszymy się, że jesteście z nami w Łasku, cieszymy się, że, że Łask ma nowych przedsiębiorców.
Również.
I co, do zobaczenia, pozdrawiamy, dzięki.
Do zobaczenia.